Witam wszystkich sympatyków bonsai niwaki. Zapraszam Was na film z serii Zgadnij kotku, co mam w środku. Zaczynamy. Ok, dzisiaj przyszedł czas na pakowanie. Mamy jednego świerka do wysłania. Jak widzicie, pogoda dopisuje, słoneczko fajnie świeci. Dobra, bierzemy się za robotę. Dzisiaj Wam pokażę, jak takie swoje drzewka bonsai przygotowuję do wysyłki, żeby w sposób nienaruszony dotarło do nowego właściciela. Mamy takiego świerka i spróbujemy go zapakować. Świerk już przez ładnych kilka lat był ze mną, przyszedł czas, aby trafił w inne ręce. Także piszemy jego rozdział na nowo. Lubię takie chwile. Chociaż łezka wokół się kręci. Popatrzcie. Pakujemy. Co będzie nam potrzebne do spakowania takiego świerka? Troszeczkę drewna, troszeczkę drutu, folii i taśmy klejącej. <laughs> Zaczynamy. Przy pakowaniu drzew zwracam uwagę przede wszystkim na to, żeby nie latało i biegało po pudełku. <laughs> Tworzę konstrukcję, dzięki której zapobiegam ewentualnemu wgnieceniu się do środka. Poza tym ostreczowane pudełko pozwala utrzymać całe w swoim kształcie. Pudełko wyjdzie troszkę duże, ale zrobimy tak, żeby nawet do góry nogami drzewko nie uległo uszkodzeniu. Wiecie, jak to jest z kurierami, to wszystko możliwe.
W pierwszej kolejności stawiam drzewko na płycie, a potem po prostu po kształcie korony i gałęzi odrysowuję poszczególne wymiary i wycinam płytę na odpowiedni rozmiar. Nic specjalnego i nic trudnego. Płyta już gotowa. Teraz czas na zbudowanie całej konstrukcji. Zaczynam od narożników i od wzmocnienia płyty. Płyta została wzmocniona, po narożnikach przybite listewki. Dodatkowo w miejscu, gdzie będzie stała doniczka, położyłem cienką warstwę styropianu. Zrobiłem miejsca na nóżki doniczki, tak żeby dobrze doniczka osiadła w swojej pozycji. Tak wygląda zapakowane drzewko, jeszcze bez poprzeczek i bez streczu. Jak widzicie, obkręcimy. Co ważne, każda pozycja pudełka utrzyma drzewko w danej pozycji. Zrobimy test. Jeszcze nie ma ścianki bocznej, to tak przytrzymam. Widzicie? Można? Można. <laughs> Dodatkowe tutaj druty utrzymują całą, całe drzewo. Gałęzie się nie chwieją. W ten oto sposób mocuje się doniczkę. Także takie rzeczy bonsai niwaki. <laughs>